Czarna opaska na oko jest charakterystycznym znakiem piratów. Ale czy zastanawiało Cię kiedyś, dlaczego ją nosili? Wiele osób sądzi, że robili to po to, aby zakryć brak oka, ale nie jest to prawda. Przyczyna jest zupełnie inna. Piraci zdawali sobie sprawę z mechanizmu adaptacji wzroku do warunków oświetlenia. Gdy przychodzisz z dobrze oświetlonego pomieszczenia do miejsca, w którym jest ciemno, twój wzrok potrzebuje czasu, żeby się przyzwyczaić i zacząć widzieć wyraźnie w ciemności. Może to trwać nawet parę minut. Piraci nie mogli pozwolić sobie na takie czekanie. Zależało od tego ich życie. Często gdy wchodzili pod ciemny pokład, musieli być natychmiast gotowi do walki. Z ciemności mógł ich zaatakować przeciwnik. Dlatego piraci wpadli na pomysł, że jedno oko będą mieli zasłonięte, a gdy wchodzili do ciemnego pomieszczenia, to szybko zdejmowali opaskę, dzięki czemu widzieli wyraźnie w ciemności i byli gotowi do walki. Jeżeli film Ci się spodobał, to proszę Cię, abyś zostawił subskrypcję. Pozwoli mi to rozwijać kanał, a Ty będziesz mógł zobaczyć więcej ciekawych faktów.